Monisia! Monisia, Monisia, ja już jestem! Monisia!
A ty powiedz mi, gdzie ty byłeś, co?
Ja, ja ze święconką byłem. Jajka byłem poświęcić.
I co, liczysz na niepokalane poczęcie? Maciek, rozmawialiśmy i ustaliłam, że na razie dzieci mieć nie będziemy.
A kiedy będziemy mieli dzieci?
Powiadomię cię. Wypatruj listonosza.
Widzisz, bo ja taki jestem ograniczony, nie?
Wiesz co, tak, ty jesteś ograniczony, wiesz, bo ja mówię Nowy Jork, ty Nowa Sól. Ja mówię Ferrari, ty Multipla. Wiesz co, tobie się po prostu podobają tandetne rzeczy.
Ale żabciu, ty mi się podobasz.
Zamknij ryj. Mm? Mm? Po cholerę tyle tego żarcia tutaj jest w ogóle.
No przecież ja ci mówiłem, że mój brat z rodziną na śniadanie wielkanocne przychodzi.
Siódmy rok z rzędu. Ani razu do siebie te wredne chamy nie zaproszą. Nigdy. Zawsze jakąś wymówkę znajdą. Dziura w ścianie, dziura w podłodze, dziura w dachu, dziura w dziurze. Przepraszam bardzo, a co oni w druszlaku mieszkają?
Nie, w kamienicy.
Dobra, rób to śniadanie, a ja sobie lepiej melisy zaparzę.
No a żabciu, ale to już trzecia dzisiaj.
Nie w... nie? Święta są? Chcesz, żeby było miło? Mi nie zależy.
Otwarte! Otwarte, wejdź.
No kurde, no dzień dobry, brat, tego kurde.
O. Cześć. Cześć, wejdź, wejdź.
No kurde, no. Dzień dobry, brat, tego, dziękuję za zaproszenie, kurde, w tym roku ja was chciałem wziąć do siebie, nie, kurde, na śniadanie, ale mam dziurę w kamienicy, wiesz?
Tak. O, gdzie?
No, w kiblu, wiesz, kurde, co nie wpadnie, to znika, ty, nie? To taki przykład, nie, kurde, raz się magia zdarzyła, nie? Wpadło mi do kibla białe Ferrero Rocher, znaczy Raffaello, a wypłynęło Ferrero Rocher, kurde. I to bez papierka, kurde. A Ferrero z napisem love, kurde, było, no. A ty co, sam jesteś tego? Nie ma tej twojej Moniki, kulfonie? <laughs>
Nie, nie, szykuję się w łazience.
O, to mamy trochę czasu, pewnie, kurde, brat, no. A nie idzie, o, dzień dobry, witaj, że tak zażartuję, kochana szwagierko, kurde. Daj pyska, no. O kurde, nowy puder masz jakiś chyba, z czego to?
Z banana.
O, widzisz, pasuje do takiej małpy, kurde. Kurde, tego!
A ty tak sam?
Do, do, dowaliłem jej jak księdzu w milionerach. Kurde.
A ty tak sam bez rodzinki?
Nie no, z dzieciokami przyszłem tylko Brian, Jessica, Jordan, Justin, Bolek, Lolek, Czaplaj, Volvo, Mercedes, drugi Justin, bo tamten był po Bieberze, a ten jest po Timberlake'u.
Jarmuż, Snickers i ten adoptowany, co ma tak głupio na imię. Adaś? <laughs> To na dole siedzą się koło waszego samochodu, bawią tego. To.
Byleby nie porysowały.
A nie, to grzeczne dzieci tego, nie? Wzięły kamienie i bawią się w gradobicie. Kurde. Se weź później połączysz kropki ten.
A Mariola gdzie?
O, o, Mariola, o, ja, o, Mariola to uha, o, a, o, ja, o, Mariola, a, o, a, o, o, Mariola, o, ja, o, aha, o, se próbuję przypomnieć, kto to.
Twoja żona.
Twoja żona.
A, ta, Mar- a, widzisz, Mariola, ta, no, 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 Mariola nie, Mariola wczoraj u koleżanki na imieninach była tego i coś chyba zjadła, wiesz, bo tak ją głowa boli, wiesz, o, o, łeb, no, no, tego, na wymioty jej się miało, tego, nudności miała, w sumie to mi na, w pokoju zrobiła koło gospodyń wiejskich, wiecie?
Czyli co?
No, cały dywan zahaftowała, kurde, no. No, to baba z Grójca, to hamulców nie ma, to wie, kurde, tego. Se, kurde, podciągnę se spodnie, bo mnie nie cisną tego. Ja lubię czuć, że je mam, kurde. No.
Schudłeś troszkę.
Co?
Schudłeś.
Nie, to kurde, brat, tego. To co? Żremy coś?
A no właśnie, to siadajcie, ja będę podawał.
To kurde, o, żeś się brat wykosztował tego, żeby nie było, to ja też coś przyniosłem, nie? Bo to wiadomo, warto czasem przynieść pół litra, <laughs> kurde. To siądę sobie tego, otworzymy może, kurde, o, o. O kurde, to nałożę sobie tego. O kurde, se nałożę, o. Skurczysyny, se, se nałożę, kurde mi. A zresztą co się będę. Później nie będzie.
Słoik ci umyć?
Nie no, sałatki mi nałożysz, kurde. Co ty, kurde, pierwszy raz na święta przyszedłem? Kurde. To co? Jeszcze se jajko wezmę, kurde, nie, to, to. Brat, kurde, to jest surowe chyba, to nie będę surowego ja, trzeba wyrzucić. Kurde. Kurde, se zrobię. Rozbiję sobie. Pan brat, ja się zastanawiałem, skąd ty bierzesz pomysły na fryzury, a tu proszę. Eee. A, patek, kurde. A teraz mam Trumpa. <laughs> Kurde, no to co? Jemy!
Za całą rodzinkę zjedz.
Oj, żebym ciebie nie poczęstował. Będziesz żarła, kur... Skur... mi podmienili na prawdziwy.
Ach, te święta!
A jeszcze mi kuźwa któryś gnój przysra za tydzień, że przytyłem, to zabiję.
Ach, te polskie święta.
Co to będzie w grudniu?
Ja pierd... No opowiadaj, kurde, szwagierko, co tam u ciebie wszystko w porządku?
Tak.
Ach, firma się rozwija, czy to jak mój brat łysieje tylko?
Rozwija się, dziękuję, tak.
A kurde.
Wiesz, mamy tę franczyzę na dwanaście sklepów Żabka.
O!
Ja jestem naprawdę bardzo zajęta. O, a może ty byś popracował w którejś z naszych żabek?
To a co, mało wam towaru ginie? Kurde. <laughs> Żartuję. Ile wy tam płacicie w tych ropuchach w ogóle, co?
W żabkach.
No.
Bardzo dobrze płacimy.
Tak?
Tak, dajemy dwa i pół tysiąca brutto albo tysiąc dziewięćset pod stołem.
O. No kurde, uczciwa jak Łukaszenka normalnie. Kurwa. Nic tylko spałować, kurde. Dwa i pół tysiąca? To mi by się nie chciało z wyra wyjść, kurde. Przecież ja z samych dzieciaków mam siedem i pół na rękę. <laughs> I to bez umowy. <laughs> Znaczy, no to adoptowane jest umowa, nie? Żebyśmy nie oddali, no ale co zrobisz? O kurde, wiesz, wiesz jak wygląda mój dzień, kurde? Ja wstaję rano, włączam Teleexpress. <laughs> Kurde, ja to w środę tylko, nie, bo tam normalnie to wstaję w południe, nie, idę do, do urzędu, nie, po zasiłek, nie, idę, nie, po pięćset plus, nie, idę po zasiłek drugi, nie, idę po trzysta plus, nie, idę po rentę dla babci, nie, bo jednak nie żyje, ale w Wersalce mieszka, tego, nie, kurde, się rozłożyła i tam jej dobrze, nie, potem idę po dodatek mieszkaniowy, tego, nie, dodatek do gazu, nie, dodatek do prądu, kurde.
Do majonezu?
To se po drodze z Żabki wezmę, kurwa. Wracam do domu i czekam na Teleexpress, kurde.
Tak. I wszystkie te pieniądze przepuszczacie w tych nielegalnych automatach do gier.
O, przepraszam! Ja inwestuję w papiery wartościowe. Część idzie na zdrapki.
Dzieciom byście coś zostawili.
<clears throat> Mam, poczekaj chwilę, bo tu naprawdę za chwilę kasa da zwrot po prostu.
No, patologia jesteś.
Oh. To nie jest, to już powiedziałem. Cześć na zdrapki powiedziałem. O, ja dla... Ja, ja dla dzieci wszystko, kurde, ja dzieci tak kocham, że im bez okazji prezenty robię.
No, no. Wszystko, tak. No widzisz, no.
Tak, w zeszłym roku Jessica miała urodziny, to Brianowi pod choinkę psa kupiłem. Wiesz jaka rasa?
Jaka?
Na cześć sponsora Mops. <laughs>
No. Ja powiem ci, że ja to podziwiam twoją Mariolę, że, że tyle dzieci urodziła.
A co to za problem, kurde, ja byłem przy wszystkich porodach i nic mi nie jest, nie? No Mariole to przy pierwszych trzech też chyba trochę coś tam swędziało, nie? Ale kurde to... Następne to już wylatywały jak rakiety z wyrzutni, kurde. Przy bliźniakach to żeśmy myśleli, że Amerykańcy tomahawki odpalili, kurde. A, kurde, a propos anegdota, kurde. Się okazało, że my nie mamy bliźniaków, tylko żeśmy przez trzy miesiące łożysko wychowywali. <laughs> Kurde, no ale co, no. Do Marioli podobne pod kaloryferem leży, to tam...
A, a to ja...
Niech, co?
A to ja jestem chrzestnym którego?
No powiem tak, na komunie rowera nie kupuj. To nie to łożysko. A, a propos, brat, tego, bo tu nic, dziecioki nie biegają, tego, nie, żadne szkraby tam na dole u ciebie, wszystko okej, tam, czy tam dorwał cię ten konarowirus tego, nie?
No.
I założyłeś tam maseczkę i,
<laughs>
i nie roznosisz tej zarazy.
Nie, no wszystko w porządku, tylko wiesz, tak jakoś tyle czasu nie ma, wiesz, tyle roboty jest przy tych żabkach, no.
A? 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 No. Popatrz, tyle żabek, a bocian nie przylatuje. <laughs> Zobacz. Może się stracha boi.
A ty co tak siedzisz jak taka ostatnia pipa, co?
Żabciu.
A co ma siedzieć jak pierwsza? To byście się musieli zamienić.
Może byś chociaż raz w życiu mnie obronił. Raz w życiu zachował się jak prawdziwy mężczyzna. Zobaczysz, będziesz miał szlaban na odkurzacz.
Daruś? Daruś, my nie damy się obrażać w naszym domu, bo my naprawdę bardzo ciężko pracujemy na to, co mamy. My mamy leasingi na samochody, kredyty na samochody, na dom, na komputery, na sprzęty. A ty całe życie na nas pasożytujesz i nie masz nic. O.
Może ja nie mam nic, brat, ale dzieci to się nie z leasingu biorą. A ty, jak ci się własna żona nie podoba, to wysmaruj jej gębę majonezem. Będzie ładniejsza, bo to jest dekoracyjny.
Kabaret K dwa! Trzeba przyznać, no w sketchu niezłe jaja.
Tak, skecze były niezłe. Ja faktycznie być może zamieni- zamieniliśmy ten słoiczek.
Tak, tak, tak.
Być może on z reguły ma tam jogurt, tak? I...
Ale udało się fajnie, a do domu wrócę po prostu jak zwykle po pracy.